F T X twierdzi, że w ciągu kilku godzin wznowi wypłaty, co mogłoby sugerować, że giełda wyszła na prostą. Token F T T reaguje na tego newsa drobnym odbiciem. Mimo wszystko coś mnie jednak niepokoi i nie jestem pewny, czy F T X przetrwa. Ale od początku. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Na początku tego tygodnia C Z Changpeng Zhao, właściciel giełdy Binance, ogłosił na Twitterze, że w związku z informacjami, które świadczą o niewypłacalności giełdy F T X, sprzedaje on swoje tokeny F T T o wartości pięciuset milionów dolarów. F T T to token giełdy F T X. To wywołało panikę na rynku i w zasadzie spowodowało niewypłacalność F T X. Zagrożona bankructwem giełda wyciągnęła rękę do Changpeng Zhao, nawet doszło do podpisania niezobowiązującej prawnie umowy przejęcia F T X przez Binance, ale najwyraźniej koszt przejęcia okazał się być zbyt duży, ponieważ Binance kilkanaście godzin później wycofało się z umowy. Na tą chwilę C E O F T X Sam Bankman twierdzi, że w ciągu kilkunastu godzin giełda wznowi działanie. I może to sugerować, że F T X wychodzi na prostą, ale jest kilka kwestii, które mnie niepokoją. Bo niby dlaczego C Z zrezygnował z przejęcia F T X? Najwyraźniej wydało mu się to nieopłacalne, więc skoro największej giełdzie nie opłacało się przejąć F T X-a, może oznaczać, że ta ma poważne problemy finansowe. Sam Bankman, założyciel F T X, wczoraj na Twitterze przyznał się do narracji, którą zakładałem za prawdziwą. Od samego początku, kiedy usłyszałem o problemach z płynnością tej czwartej co do wielkości giełdy kryptowalut. A więc giełda F T X bawiła się w bycie bankiem, korzystała z systemu rezerwy cząstkowej. Co to jest? System monetarny, który obecnie obowiązuje na całym świecie, to system rezerwy cząstkowej. Polega to na tym, że banki nie mają pieniędzy, które w nich lokujemy. Mają, ale około dziesięć procent. Dlatego mówi się, że banki drukują pieniądze, ponieważ tworzą je za każdym razem, kiedy pożyczają nam kapitał. I to się nazywa dobry biznes, a nie jakieś YouTube. F T X działał w ten sam sposób, inwestował pieniądze, które były w nim zdeponowane. Kiedy nagle pojawiła się panika, F T X przestał być wypłacalny. Jeżeli chodzi o Sama, to założyciel F T X nie jest <laughs> najlepszy z matematyki. Jak sam pisze na Twitterze, źle obliczył dźwignię i myślał, że ma wystarczająco kapitału, aby wypłacić pieniądze inwestorom. No ale źle policzył. <laughs> Można się śmiać, ale słuchajcie, nie tylko F T X tak postępuje, wszystkie banki na świecie tak działają. W tym, że banki po dwa tysiące siódmym roku wyciągnęły lekcje i nie pożyczają już na taką skalę jak wcześniej. Nie rozdają kredytów na lewo i prawo. Pomijając fakt, że sam Bankman nie jest doświadczonym finansistą, tylko dzieciakiem, który dorobił się na arbitrażu podczas wczesnej fazy rozwoju Bitcoina, to przy takiej panice nie jeden bank by zbankrutował. Wczoraj na Twitterze sam pisze: F T X International ma obecnie całkowitą wartość rynkową aktywów Wyższą niż depozyty klientów, ale to różni się od płynności w wypłatach. No i tak, jest różnica pomiędzy tym, ile kapitału mają dostępne od ręki, a ile posiadają całkowicie, oczywiście. Pewien procent pieniędzy jest w inwestycjach, w depozytach i tak dalej. Mają w kieszeni dużo mniej niż ogólnie posiadają. I tutaj coś mi nie gra, no bo skoro mają te pieniądze, tylko chwilowo nie mają do nich dostępu, to dlaczego Binance zrezygnowało z przejęcia? Przecież by na tym zarobili. Dlatego myślę, że Sam najzwyczajniej w świecie przejebał te pieniądze. Jak sam pisze na Twitterze, co dalej? Nie wiem. <laughs> Kolejna niepokojąca sprawa to, że Sam twierdzi, iż nie ma problemów z wypłatami z giełdy F T X w U S A, że problem dotyczy tylko F T X poza granicami Stanów Zjednoczonych. Na Twitterze jednak jest mnóstwo komentarzy, że nie da się pieniędzy wypłacić również w Stanach. Kto wie, co z tego wyniknie. Jedno jest pewne, F T X stracił mnóstwo pieniędzy przez deprecjację swojego tokena, stracił zaufanie inwestorów, coś poszło nie tak, bo C E O źle sobie obliczył dźwignię w miejscu, gdzie zespół finansistów powinien nad tym pracować. Twierdzą, że można wypłacać, a w rzeczywistości nie można i do tego dlaczego Binance zrezygnowało, coś mi tutaj nie gra. I nie widzę tego, tym bardziej jeżeli rynek krypto dalej będzie spadał. A tak z innej beczki to może upłynnienie tokenów F T T to celowa zagrywka Binance dla wyeliminowania konkurencji. Relacja pomiędzy Binance a F T X nie była kolorowa. Sam Bankman był oskarżony o lobbowanie przeciwko Binance. Kolegami na pewno nie byli, a przecież to właśnie sprzedaż tokenów przez C Z wszystko zapoczątkowała. Pamiętajcie, że w branży finansowej nawet ogromne firmy potrafią upadać w przeciągu kilku godzin, a wszystko za sprawą ryzyka, które podejmują, aby maksymalizować zyski. Bessa roku dwa tysiące dwudziestego drugiego wykończyła już wielu graczy, w tym roku upadła Terra Luna, Celsius, Three Arrow Capital, Voyager, BlockFi, a teraz F T X. <laughs> By, byle tylko Binance nie padło, bo pewnie masz tam siano. A co łysy ci mówił? Nie trzymaj peklu na giełdzie. Kup sobie portfel fizyczny. A teraz tym bardziej kup sobie portfel fizyczny, skoro takie giełdy jak F T X spadają. Jaki jest morał z tej całej historii? Nie twoje klucze, nie twoje krypto. I teraz pytanie, ilu z was korzysta z portfeli fizycznych? Gdzie przetrzymujecie kryptowaluty? I to tak serio, <laughs> bez ściemy. I tak wiem, że większość z was trzyma krypto na giełdach. Dlaczego? Bo to jest po prostu wygodne. Co będzie się działo, jeżeli scenariusz z wczorajszego filmu się rozegra? Czy to koniec bankructw? Nie sądzę. Subskrybuj, lajkuj. Nara!